Cześć widzowie, muszę coś wyjaśnić, bo widzę, że huczy, że wstawiłem link, no, w którym można coś tam dać od siebie dla chętnych, no, w pomocy na tego kampera, na to marzenie. No głupio mi o tym mówić nawet. Też wstrzymałem się bardzo długo z tym linkiem, bo już się pojawiają komentarze. Masz dwie ręce, masz dwie nogi, zdrowe, wszystko, powiedzmy, ale to nawet nie o to chodzi. No i że mieszkam już tyle lat, to już dawno mógłbym sobie takiego kampera kupić, a teraz wołam od ludzi. Komentarze, ja to już sobie kupiłam dom, ja już to sobie kupiłam nie wiadomo co. W tym czasie nie każdy miał taki start na czysto, niektórzy musieli najpierw sobie uregulować zaległe życie, znaczy zaległe sprawy. Też pewnie gdzieś po drodze popełniłem kilka złych decyzji i mogłem to wszystko jakoś inaczej rozwiązać i szybciej o tym myśleć, no ale już teraz nic nie zrobię. Nie chcę po prostu, żebyście odebrali to źle, że sępię, że żebram. Znacie mnie, wiecie z filmików, też wielu ludziom starałem się zawsze pomóc, czy szukałem pracy, czy jakąś zbiórkę udostępniłem. Ale to też nie wytłumaczenie. No nie wiem, nie chcę się z tego tłumaczyć. Pewnie znając te wszystkie komentarze, zaraz to usunę. Ale najważniejsze było dla mnie to, żeby wam przekazać, żebyście sobie tak nie myśleli. Po prostu nie macie ochoty, nawet nie wchodźcie, nie spójrzcie na to. To jest po prostu dla chętnych. Ktoś będzie ciekawy, ktoś będzie chciał w jakiś sposób pomóc, to sobie wejdzie w ten link, złotóweczkę da i tyle. Ale pamiętajcie, że są ważniejsze zbiórki, są chore dzieci. Jest naprawdę pełno, pełno osób, które bardziej potrzebują tej pomocy. Więc chyba tyle, no może ktoś właśnie zaproponuje jakiegoś taniego kampera, czy coś takiego, też może dzięki takim rzeczom, które wstawiam. No to chyba tyle, bo już się gubię sam w tym, co mówię. Strasznie się stresowałem tym, żeby nagrać ten filmik. No nic, dzięki, że jesteście. Zaraz pewnie jakieś zakupki wlecą, coś takiego. No i trzymajcie się. Do następnego, cześć.